Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was KNUR Konesur i dzisiaj postanowiłem, że pokażę wam, w jaki sposób robi się cupping kawy, ponieważ od bardzo dawna cuppingu kawy nie robiłem, a kawę piję cały czas i fajnie by było pokazać wam, w jaki sposób można podchodzić do kawy, kiedy się ją zakupi, w jaki sposób można względnie, obiektywnie ocenić, jak ona powinna smakować i potem, czy jak już ją zaparzymy, używając swoich domowych metod, czy ona pokrywa się w smaku z tym, czego powinniśmy się spodziewać po tej kawie i z tym, co na temat danej kawy mówi jej producent, czy też palarnia, czy też sprzedawca, no jakkolwiek. To, co jest zazwyczaj napisane na opakowaniu, czy to, co jest zazwyczaj napisane na etykiecie, jeżeli chodzi o nuty smakowe. Tutaj mamy kawkę z palarni Curve, która mieści się w Margate w Anglii. Nie będę się teraz za bardzo rozgadywał na temat tego, co ta palarnia robi i co to jest dokładnie za kawa. Głównie będziemy liczyć na to, że to jest Kenia, czy głównie będziemy opierać się na tym, że to jest Kenia i w nutach smakowych jest napisane, że jest ona soczysta i pełna koloru, tak jak są nasycone kolory, jest taka nasycona, po angielsku się mówi vibrant i możemy się tutaj spodziewać nut smakowych gotowanego rabarbaru i tu jest napisane gotowane słodycze, boiled sweets, po polsku to się nazywa landrynki. Przeprowadzę Was po tym, w jaki sposób został zrobiony cupping, ponieważ od jakiegoś czasu nie robiłem cuppingu w domu, a cały czas kawę piję i teoretycznie powinienem za każdym razem przy kupnie nowego worka zrobić cupping i mieć względnie ustawione, względnie zapamiętane parametry tego, jak powinien być ustawiony młynek. Oczywiście wody będę używał zawsze takiej samej, to jest dobra spreparowana woda, która ma około 120 ppm. Używamy około 90 stopni temperatury wody, używamy 12 gram kawy, tak jak mówi protokół robienia degustacji kawy według Specialty Coffee Association. Używamy 200 ml wody, 92 do 95 stopni, 12 gram kawy, parzymy kawę przez 4 minuty i tak jak zobaczycie za chwilę, potem przełamujemy tą piankę, która się na kawie zbuduje. Zabieramy dodatkową pianę, dodatkową kremę, można by powiedzieć nawet, ze samego wierzchu kawy, ponieważ ona nam będzie niepotrzebna, ona wręcz nawet nam przeszkadza w próbowaniu tej kawy. I dlatego robię trzy filiżanki specjalnie, ponieważ używam trzech różnych ustawień młynka. Protokół SCA dokładnie mówi, jakiego rozmiaru pyłu powinniśmy się spodziewać. Także tam jest bardzo konkretnie, są międzynarodowe standardy na to nawet, jak powinna być ta kawa zmielona, Z dokładnością do iluś mikrometrów i iluś procent w danym przedziale konkretnego rozmiaru tego pyłu. Ja do tego nie mam dostępu, ponieważ nie mam spektrografu laserowego dostępnego pod ręką, także spróbowałem trzech różnych ustawień na młynku, które wydaje mi się, że będą gdzieś plus minus w tym przekroju, w tym zasięgu rozmiarów, o których powinniśmy się tutaj poruszać. No i będziemy próbować kawy, jak ona smakuje. Ale tak, zalewamy wodą, po 4 minutach przełamujemy ten crust tak zwany, tą pokrywkę, tą pierzynkę, tak jakby piany i kremy. Usuwamy niepotrzebną pianę, zostawiamy kawę na 15-20 minut, ona tutaj sobie odstała teraz pół godziny, ponieważ nie lubię próbować kawy zbyt gorącej. I potem próbujemy tej kawy. Oczywiście w międzyczasie, pomiędzy każdym dotknięciem kawy z danej filiżanki łyżka się płucze. Dlatego ja też mam tutaj nalane, jak widzieliście na początku, nalewałem sobie 3 filiżanki gorącej wody, którą będę sobie przepłukiwał łyżkę w trakcie próbowania tych kaw. Kolejną rzeczą, którą warto wspomnieć, to to, że w większości przypadków taką kawę się specjaliści przynajmniej siorbią, dosyć mocno zresztą też, więc jeżeli jesteście kiedyś na degustacji i ktoś będzie bardzo głośno siorbał kawę, to się nie dziwcie i nie wstydźcie się też tak robić, ponieważ to maksymalizuje doznania sensoryczne, które z takiej kawy mamy, ponieważ używamy bardzo małej ilości kawy, a atomizując ją sobie podczas siorbania, rozpowszechniamy ją, znaczy rozprzestrzeniamy ją po jamie ustnej i po aparacie też nosowym, zapachowym na tyle efektywnie, że po prostu dużo, dużo lepiej odczuwamy smaki i aromaty. A jak wiadomo, smak to jest w większości tak naprawdę aromat, także jeżeli sobie ją atomizujemy w jamie ustnej, to część tego też cofa się z powrotem przez przełyk do nosa, więc mamy dokładniejsze wrażenia. Także ja jakimś super ultra głośnym siorbaczem nie jestem. Po takie rzeczy to zapraszam do Jamesa Hoffmana i do innych specjalistów. Dosyć ostro kwaśna, dosyć ostro też warzywna. Jak najbardziej czuć ten rabarbar, wręcz taki mocno cierpki, podeschły, wręcz taki bardzo, bardzo aż skondensowany rabarbar. Trochę z taką nutą brązową, która kojarzy mi się po prostu z taką generyczną nutą palenia kawy i reakcji Maillarda. Ale właśnie.
O, tutaj się robi trochę bardziej słodko, trochę bardziej owocowo, trochę mniej warzywnie, wegetatywnie w tej środkowej filiżance. Jedna ważna rzecz, która może niektórych zupełnie początkujących odstraszyć od próbowania kawy po zrobieniu cuppingu. O, tutaj się już robi naprawdę, naprawdę słodziutko i bardzo fajnie soczyście. Aż sobie spróbuję tej kawki jeszcze raz tutaj. Bardzo owocowo. Kwaśno, owocowo. Jest jak najbardziej ten rabarbar, są jak najbardziej landrynki różnego typu tutaj wyczuwalne. Jest ciągle trochę taka nuta bardziej warzywna, bardziej jak jedzenie liści z jakiegoś buraka, ale przy dobrych keniach takie odczucie świeżych buraków, takiej botwinki, zupy buraczanej, to też nie jest coś bardzo nietypowego. Rzecz, którą warto powiedzieć na temat samego cuppingu, to to, że z racji, że parzymy kawę bez żadnych filtrów, bez żadnych dodatkowych kroków, nie odfiltrowujemy jej, ona sobie stoi przez długi czas. To, co się z nią dzieje, to to, że otwiera się cała paleta smaków. Otwiera się cała paleta tego, co ta kawa jest w stanie nam zaoferować, więc widzimy dosyć jasno wszystkie jej zalety, ale widzimy też dosyć jasno wszystkie jej wady jednocześnie. Także nie bądźcie odstraszeni tym, co możecie wyczuć w kawie podczas robienia takiego cuppingu, ponieważ przy takiej degustacji kawa pokazuje nam całe spektrum tego, co jest w stanie zaoferować. I my potem, dobierając sobie metodę parzenia, przepis i tak dalej, i tak dalej, wycinamy z tego spektrum jakiś kawałek, który nas interesuje i wtedy jesteśmy w stanie przepisem i metodą parzenia zbalansować to, jaki dokładnie wycinek tego spektrum i w jakim natężeniu ten wycinek tego spektrum się będzie w naszej filiżance już potem w naparze objawiał. No to jest trochę za ostre ciągle. Czyli mamy tak, ta była zmielona trochę grubiej, trochę bliżej mielenia takiego bardziej pod filtry, pod małą filiżankę V60. Ta była zmielona trochę drobniej, a ta była zmielona w ogóle dużo drobniej, już bardziej w kierunku czegoś, co można by nazwać mieleniem takim pod kafetierę. Także zdecydowanie najlepiej wypada w tym wypadku kawka, która była zmielona drobniej niż pod filtry. I to jest ciekawe, bo mogłoby się tak wydawać, że kawa sobie będzie stała przez 4 minuty, że zazwyczaj kawę się tak długo nie parzy.
Jeżeli ona będzie zmielona, tu jest fajnie ta owocowość się wychodzi na kwaśno. Jeżeli ona będzie stała tak długo i się parzyła w taki sposób, to czemu ona nie wyjdzie jakaś strasznie przeparzona i strasznie mocna i strasznie gorzka i niedobra, ponieważ gorycz i gorzkość kawy to jest bardzo mocny aspekt jej przeparzenia. Tutaj z racji, że mamy do czynienia z metodą stojącą i ta kawa nie jest wzburzana, oprócz tego jednego przełamania tej pianki z wierzchu, kawa ekstrahuje bardzo powoli, ponieważ w większości przypadków, jeżeli mówimy o jakimś V60, jeżeli mówimy o Aeropressie, jeżeli mówimy o Chemexie, jeżeli mówimy o wszystkich innych metodach tak zwanych przelewowych, to woda wtedy przepływa przez kawę i w trakcie przepływania przez kawę wyciąga wszystkie smaki i aromaty z danej kawy, więc ten proces wygląda zupełnie inaczej i jest on, mimo że bardzo ładny i poetycki i wygląda na bardzo łagodny, to jest on jednak dużo bardziej intensywny niż w takim wypadku, gdzie ta kawa sobie po prostu stoi przez kilka minut. Fajnie kwaśna. Fajnie kwaśna, chyba nawet trochę za bardzo kwaśna. Wydaje mi się, ta słodycz chyba tutaj gdzieś troszeczkę unika i wydaje mi się, ulatuje i wydaje mi się, że w tej kawce środkowej, w tej środkowej było to dużo fajniej zbalansowane. Więc chyba będzie trzeba gdzieś w granicach tutaj albo tutaj się kręcić, jeżeli chodzi o grubość mielenia. No i tutaj jest taka nieprzyjemna, cierpka wręcz warzywność i taka bardzo brązowa brązowość kojarząca się taka. Te elementy reakcji Maillarda, która będzie się bardzo często. Te elementy reakcji Maillarda, która będzie się bardzo często pojawiała, szczególnie przy cuppingu, szczególnie przy kawach niskiej jakości, przy kawach starych, przy kawach zwietrzałych. To będzie taki brązowy element, który kojarzy się z taką przypaloną skórką chleba. Może nawet z taką skórką chleba takiego bardzo wieloziarnistego, ale trochę przypaloną. Takie brązowe, karmelowe, podpalowe nuty takiego karmelu, który już nie jest słodki i przyjemny, tylko właśnie zaczyna się robić goryczkowy i gorzkawy i to nie jest już wtedy fajne. To jest reakcja Maillarda, to jest reakcja, która zachodzi w każdej kawie, ale kontrolując to, jak bardzo daleko zachodzi, możemy kontrolować zawsze to, jak bardzo dużo uda nam się zachować takiego smaku właśnie owocowego w kawie. No, tutaj się dzieje fajnie, tutaj jest słodycz, tutaj są owoce, tutaj są landrynki, jest ten rabarbar, są jakieś takie nawet zielone jabłka bardzo mocne, bardzo, bardzo kwaśne.
Tutaj jest trochę bardziej kwaśno, tutaj bardziej trochę wchodzi ta kawa w kierunku kwaskowatości, a ta słodycz jest gdzieś trochę zatracona. Ale ciągle, ciągle fajnie. Ciągle fajnie. I w taki sposób wygląda potem protokół picia kawy, sprawdzania kawy, degustowania kawy, że się przechodzi między iloma samplami i się tych kawek próbuje wiele razy. W większości przypadków będzie tak, że to nie będzie jedna kawa przy kilku różnych grubościach mielenia. Zazwyczaj będzie tak, że to będzie kilka różnych kaw, ponieważ no, ktoś, kto będzie <laughs> prowadził cupping taki dla ludzi, czy cupping w kawiarni, czy cupping do oceny kawy, będzie już miał te wszystkie ustawienia obcykane i opracowane. Ja tutaj musiałem zrobić to w taki sposób, żeby znaleźć, gdzie ustawienia mojego młynka będą względnie działały. Ja sobie tą kawę już zaparzyłem oczywiście kilka razy, mniej więcej w taki sposób, jak zazwyczaj sobie ją parzę, więc wiem, co ona jest w stanie zaoferować. Ufając temu opisowi palarni, która jest dosyć renomowaną brytyjską palarnią kawy i wiedząc, że mam dobrą wodę i wiedząc, że mam dobry młynek, mniej więcej wiedziałem, czego się spodziewać też i w cuppingu tej kawy. Także szukałem, tak jakby próbując robić odwrotną inżynierię tego, do czego chcę dotrzeć w tym cuppingu i w poszukiwaniu dobrych ustawień. Ale wiadomo, że prawdopodobnie, jeżeli nie próbowałbym trzech różnych grubości ustawień, to jeżeli spróbowałbym kawy tylko na tym ustawieniu, robiąc sobie cupping w domu, to wiedziałbym, że coś jest nie tak i że gdzieś jestem trochę bardziej, trochę poza tym polem. Zresztą tak samo jak i James Hoffmann powtarza, przy robieniu przepisów do kawy, próbujmy zawsze pchać w kierunku mielenia drobniejszego, aż uderzymy o ścianę takiej bardzo nieprzyjemnej, zaciągającej, zasuszającej goryczy. Także tutaj gdzieś po środku, podejrzewam, że trochę bliżej nawet może tego ustawienia by było takie idealne ustawienie pod robienie cuppingów, które zresztą będę robił na tym kanale prawdopodobnie trochę częściej, ponieważ zabierałem się za to już kilka razy, już bardzo dawno, już kilka lat temu chciałem zrobić filmik na temat cuppingu, chciałem robić cuppingi wszystkich kaw, które kupuję, bo to wydaje mi się jest taki eksperyment, który jest dosyć przyjemny i ciekawy. Ale zawsze było tak, że te opakowania puste lądowały w szufladzie i ja miałem coś o nich pogadać i jakoś tak zawsze temat zanikał. Także jeżeli macie pytania na temat cuppingu, bo wiem, że jest to rzecz dla wielu ludzi ciągle niespecjalnie codzienna i niespecjalnie ogarnięta, to pytajcie.
I to chyba tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. W następnym odcinku będziemy już sobie próbować faktycznie zaparzonej kawki Kenii z palarni Curve i pogadam sobie trochę na temat tego, co oni tutaj w ogóle na temat tej kawy mówią, ponieważ dostaje się razem z nią taką całą ładną broszurę, która opowiada o tym, opowiada trochę więcej informacji po prostu na temat tej kawy i dlaczego takie informacje są też bardzo ważne i bardzo fajne i bardzo warto się na nich skupiać. Ale to będzie w przyszłym odcinku. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówił do Was KNUR Konesur.